Cześć, witajcie, z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, jak zachowają się ogniwa 18650 pod prasą hydrauliczną. Bardzo często ostatnio słyszymy, że komuś na przykład wybuchła hulajnoga elektryczna, telefon zaczął się palić lub czytamy artykuły typu pożar z udziałem ogniw 18650 lub ogniw litowo-jonowych, bo to niekoniecznie musi być 18650. I faktycznie chińskie słabe pakiety mogą się zapalić, jednakże jest to bardzo mało prawdopodobne. Prędzej zobaczycie tylko dużo dymu z takich ogniw. Do pożarów dochodzi naprawdę bardzo rzadko, zwłaszcza że mamy takie ogniwa praktycznie wszędzie. Ja w tym aparacie, ja w swoim telefonie, wy najprawdopodobniej na urządzeniu, o którym mnie oglądacie teraz. Korzystamy z tych ogniw po prostu na co dzień. Teraz bez przedłużania zobaczmy, co się stanie, gdy włożymy je pod prasę. Nie wiem, czy pamiętacie, jakieś 2 lata temu mierzyliśmy pod prasą e-papierosa, które miał dwa malutkie ogniwka i dymy z tego były niezłe. I w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie, co się stanie, gdy zmiażdżymy stricte takie zwykłe ogniwo. Wszystkie te ogniwa tutaj pokazane mają 2000 mAh, nie są jakoś szczególnie naładowane. Ok, a więc na początku jedno ogniwo 2000 mAh, niezbyt naładowane, długo leżało. Kontra prasa 20 ton. Zaczynajmy. Jedziemy z pierwszym ogniwem. No, nacisk już jest spory. <laughs> Zaczęło coś z niego kapać, ale nic się poza tym nie stało. Niżej nie zejdzie. Z tym ogniwem żadnych fajerwerków nie ma. Pokaż, co tam się dzieje. Wow.
Coś wycieka. O!
<laughs>
To jest chyba full.
Nie no, jeszcze to trochę idzie. Ale nic tu się nie jara w każdym razie. Wszystko jest mokre, bo tu wyciekł jakiś kwas z tego. Z tym ogniwem prawdopodobnie nic się nie wydarzyło właśnie dlatego, że jest ono rozładowane, a więc spróbujmy sobie naładować resztę ogniw. Także wróciliśmy właśnie do studia i musimy te ogniwa naładować, bo jak sami widzieliście, na rozładowanych te efekty są słabe. Nie mam stricte ładowarki do ogniw 1850, ale można ją w bardzo prosty sposób zbudować. Bierzemy sobie jakieś koszyczki, które drukowałem zresztą na drukarce 3D. Wydrukowane na Mingdzie D2, bardzo ładnie jest to wydrukowane. Teraz się drukują chyba zaślepki do obiektywu akurat. Normalnie drukowałbym na Tronxy, ponieważ jest ona o jakieś 0,2 mm dokładniejsza, ale niestety muszę akurat aktualnie w niej wymienić stół. No i generalnie w taki sposób to wygląda. Nasz iMAX już ładuje nasze ogniwka. Chwilkę to pewnie potrwa, chociaż dałem tu chyba <laughs> najwyższy możliwy prąd do ładowania, dlatego że nie szkoda mi tych ogniw, ponieważ tak za chwilę je zniszczę pod prasą. Więc poczekamy teraz, aż to się naładuje. Dobra, teraz spróbujemy z pojedynczym ogniwem, które jest naładowane. Coś tam zaiskrzyło.
Coś się tam lekko dymi, ale cały czas to nie jest efekt, na który czekaliśmy. Coś tu syczy. I zaczynają się właśnie nasze fajerwerki. Ale to śmierdzi. Gotuje się to wręcz. Spróbujmy to jeszcze raz w tym miejscu zmiażdżyć. Ogniwo jest naprawdę cieplutkie, wręcz gorące. Dobra, jedziemy z następnym. Dobra, próbujemy teraz z dwoma ogniwami. Jedno już tam zaczęło wydawać jakieś niepokojące dźwięki. Dobra, dalej chyba nie zejdzie. Tak to wygląda. Wow, coś tu wystrzeliło jeszcze z niego. Tutaj też troszkę dymu poszło, ale niewiele. Troszkę się z tego jara, ale nie jakoś za specjalnie. No i cóż, podsumowując, jak widzicie, żadnych fajerwerków większych nie było. Jeśli bylibyście zainteresowani odcinkiem, w którym to zmiażdżę większą ilość takich ogniw na prasie, to piszcie koniecznie w komentarzach. Bardzo rzadko zdarza się, że takie ogniwa wybuchają, bo tak naprawdę wybuchają to chyba złe pojęcie, mogą co najwyżej nieźle nadymić, tak jak miało to miejsce w tamtym filmie. Tak czy siak jakichś drastycznych zniszczeń te ogniwa nie są w stanie wyrządzić. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli podobało, chcecie więcej tego typu filmów, koniecznie poczuć łapką w górę. Aby się nie przegapić, koniecznie zasubskrybujcie kanał. A na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.